Dzień dobry, ja nazywam się Maciej Szyszka i witam Was na kolejnych zajęciach gimnastycznych dla seniorów w domu. Niestety są to ostatnie zajęcia na Rodos i w tym miesiącu. Szybko nam zleciała majówka, także spotkamy się dopiero w czerwcu. W czerwcu też nieco ulegną zmianie dni, godziny i liczba naszych spotkań. No z tego prostego względu, że powoli, powoli wracamy do pracy w realu. Także w internecie będziemy się spotykali rzadziej, ale to nie znaczy, że będzie mniej intensywnie czy mniej fajnie. Myślę, że będzie w sam raz. Co do dni i godzin, proszę obserwujcie mój profil. W niedzielę powiem, jak nasza praca będzie wyglądała w miesiącu czerwcu. A dzisiaj potrzebna nam karimata, ręcznik, dobrze przewietrzony pokój, bądź na świeżym powietrzu. Na działkach, tak jak wiem, że ćwiczycie razem ze mną. Zaczynamy ostatnie zajęcia w tym miesiącu. Proszę, krótka rozgrzewka. Marszem w miejscu, kolana wysoko unosimy do góry. Ręce wzdłuż tułowia swobodnie pracują. Krótko. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Spokojnie, głęboko oddychając, wysoko ręce wdech. Opuszczamy wydech. osiem i wydech. siedem, sześć, pięć, tak, cztery, szeroko opuszczam, trzy, szeroko opuszczam, dwa, jeszcze raz i szeroko zostawiam. Ręce zginam do środka, zamykam, dłonie ściskam, otwieram, ściskam, otwieram, sześć, hop, pięć, bok, cztery, trzy, dwa, jeszcze raz i uwaga, krok do boku, prawa, lewa, bok, hop, Osiem. Tak. Siedem. Tak. Sześć. Dalej. Pięć. Jeszcze. Cztery. Hop. Trzy. Hop. Dwa. Lewa. Jeszcze raz z rękoma i tylko nogi. Na prawą i lewą. Dziesięć. Bok. Dziewięć. Hop. Osiem. Tak. Siedem. Dostaw. Sześć. Powtórz. Pięć. Dalej. Cztery. Jeszcze. Trzy. Tak. Dwa. Tak. Jeszcze raz. Super akcent palce. Lewa noga do boku, paluchy na podłogę. Wracamy. Prawa, lewa, bok, prawa, hop. Osiem. Druga. Siedem. Druga. Sześć. Prawa. Pięć. Prawa. Cztery. Tak. Trzy. Aha. Dwa. Druga. Jeszcze raz. I dokładam rękę szeroko. Razem z nogą. Bok, powrót, hop, powtórz. Bok, powtórz. Sześć. Hop. Pięć. Bok. Cztery. Tak. Trzy. Tak. Dwa. Aha. To jeszcze raz. Super, szeroko ręce, kolana wysoko, nadgarstki do przodu, kręcę płynnym ruchem. Kręcimy. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Dokręcamy w lekkim rozkroku, ręce na biodrach opuszczamy. Mięciutko nogi i bioderka krążenia dokładamy. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeszcze raz i druga strona. Kontrując. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Końcówka, super. Proste nogi ze skłonem na prawą, powrót i lewą osiem razy. Góra, powrót, druga, tak. Góra, powrót, druga, jeszcze sześć. Hop, druga, pięć, góra, cztery, hop, trzy, Hop. Dwa. Aha. Na prawą i lewą. Z biodra ręka daleko za plecy. Tułów skręcamy. Na lewą. Wracamy. I prawą. Powtarzamy. Lewa. Tak. Prawa. Dalej. Sześć. Hop. Druga. Brawo. Pięć. Hop. Druga. Jeszcze. Cztery. Prawa. Tak. Trzy. Hop. Prawa. Tak. Dwa. Aha. Prawa. Prawo. Ostatni. Z lewej. Powtórz. Prawej. Super. Ręce opuszczamy wzdłuż tułowia, schodzimy nisko poniżej prawego kolana, sięgamy do pionu i poniżej lewego osiem razy. Prawa, pion, lewa, tak, prawa, pion i lewa, dalej. Sześć. Góra, druga, ciach. Pięć. Góra, druga, tak. Cztery. Druga, trzy. Aha. Dwa. Końcówka. Ostatni. Na prawą, do góry i lewą. Super. Nogi łączymy. Spinamy się na palce, ręce jak najwyżej wyciągamy i swobodnie opuszczamy. Wdech i wydech. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Prawo. Nogi rozluźnij. Przechodzimy do leżenia na boku prawym. Proszę, rozkładamy karimatę i od razu dzisiaj przechodzimy do leżenia. Ręcznik pod głowę podkładamy. Samolot słychać.
Aeroklubu. Na boku prawym proszę. Prawa noga zgięta w kolanie. Prawa ręka pod głowę. Zginamy, głowę swobodnie opuszczamy. Lewa ręka z przodu w podporze. Lewa noga prosta. I tą prostą nogą paluchy obciągamy. Do góry wznosimy. Opuszczamy. Góra. Powrót. Góra. Powtórz. Dziesięć. Tak. Dziewięć. Tak. Osiem. Tak. Siedem. Super. Sześć. Jeszcze. Pięć. Tak. Cztery. Powrót. Trzy. Powrót. Dwa. Aha. Jeszcze raz. Brawo. Uwaga. Dokładamy. Noga do góry. Opuszczam, wypychając piętę. Kolano zginam. Z wyprostem wracam. Palce góra. Powrót. Kolano. Pięta. Góra. Powrót. Kolano. Pięta. Osiem. Hop. Kolano. Wyprostuj. Siedem. Hop. Kolano. Wyprostuj. Sześć. Tak. Ciach. Dalej. Pięć. Tak. Ciach. Jeszcze. Cztery. Kolano. Trzy. Kolano. Dwa. Kolano. Jeszcze raz. I kolano. Super. Nogę opuszczamy, nie odrywając prawego kolana. Lewa ręka jak najdalej do przodu. Za plecy sięgając wdech, nabierz powietrza i na wydechu wracając do przodu. Powtórz. Głęboki wdech i długi wydech. Tak. Sięgam jak najniżej, do przodu jak najdalej. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. To jeszcze raz. Brawo. A teraz z podporu ręka na biodro. Uwaga, lewa noga nisko, piętę wypychamy. Kolano zginam, z wyprostem wracam. Tylko zginając kolano, z wyprostem wracamy, piętę wypychamy. Przód, hop. Dziesięć. Tak. Dziewięć. Tak. Osiem. Siedem. Sześć.
Pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz, a teraz dokładamy. Kolano zginam, do góry wznoszę, opuszczam, prostuję. Zginam, góra, powrót, wyprostuj. Osiem. Hop, tak, prosta. Siedem. Hop, tak, prosta. Sześć, góra. Wracam, prostuję. Pięć, góra. Wracam, prostuję. Cztery, tak, wyprostuj. Trzy, hop, wyprostuj. Dwa, prosta. Ostatni. Kolano do góry, wracamy. Prostą nogę opuszczamy. Z biodra rękę nad głowę wyciągamy, sięgamy nad głową do podłogi, do ziemi i wracamy wzdłuż tułowia. Głęboki wdech, długi wydech. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz góra. Brawo. Pozycję wyjściową zmieniamy. Powoli z podporu siadamy. Proste nogi, szeroko do rozkroku. Proste nogi, szeroko do rozkroku. Plecy prostując, ręce szeroko, delikatnie cofam do tyłu. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Końcówka po przekątnej sięgam ze skłonem. Prawa ręka do lewej nogi. Otwieram. Lewa do prawej. Powtórz. Do lewej. Otwórz. I prawej. Sześć. Druga. Pięć. Druga. Cztery. Hop. Trzy. Hop. Dwa. Druga. Ostatnia. Do lewej i prawej. Oburącz sięgamy. Do lewej nogi zamykamy. Otwieramy wdech. Druga wydech. Osiem.
Prawa. Siedem. Prawa. Sześć. Dalej. Pięć. Druga. Cztery. Hop. Trzy. Tak. Dwa. Druga. Ostatni z lewej i prawej. Brawo. Wracamy do leżenia, z tym, że na drugim boku. Proszę. Przełóż ręcznik na lewą stronę. Lewa ręka pod głowę. Zginamy. Lewe kolano do maty przyklejamy. Prawa ręka w otworze. Prawa noga prosta w górze. Paluchy obciągamy. Na dół opuszczam wdech. Do góry wydech. Hop. Dziesięć. Dziewięć. Osiem. Siedem. Sześć. Pięć. Cztery. Trzy. Dwa. Jeszcze raz. Super. Dokładamy. Noga do góry. Opuszczam. Kolano. Piętę wypycham. Góra. Hop. Kolano. Pięta. Osiem. Tak. Kolano. Pięta. Siedem. Tak. Hop. Prosta. Sześć. Tak. Hop. Prosta. Pięć. Zginamy. Cztery. Zginamy i piętę wypychamy. Trzy. Tak. Dwa. Tak. Jeszcze raz. Góra. Brawo. Nogę opuszczamy. Pamiętamy, kolano przyklejone do maty. Prawa ręka daleko do przodu. Sięgając za plecy jak najniżej klatkę otwieram. Wracam, zamykam. Wdech i wydech. Sześć, pięć, Cztery, trzy, dwa, jeszcze raz. Brawo. Z podporu przechodzimy na biodro. Bez podporu zostawiamy, noga nisko, piętę wypychając, kolano zginam, z wyprostem wracam. Przód i prosta. Dziesięć. Hop. Dziewięć. Hop. Osiem. Tak. Siedem. Tak. Sześć. Dalej. Pięć. Jeszcze. Cztery. Wypycham piętę. Trzy. Prostuję nogę. Dwa. Aha. To jeszcze raz i dokładamy. Kolano zginamy, do góry wznosimy. Wracamy do wyprostu. Zginam. Góra. Powrót. Prosta. Osiem. Hop. Tak. Ciach. Siedem. Hop. Tak. Ciach. Sześć. Góra. Wracam. Prostuję. Pięć. Góra. Wracam. Prostuję. Cztery. Tak. Trzy. Tak. Dwa. Aha. I jeszcze raz. Kolano do góry. Wyprostuj. Opuszczając zostaw. Ręka z biodra nad głowę. Sięgamy, sięgamy. I wzdłuż tułowia wracamy. Nabierz powietrza. Na wydechu opuszczamy. Sześć. Pięć. Jak najdalej, jak najwyżej. Cztery. Trzy. Dwa. To jeszcze raz. Mocno góra. Brawo. Powolutku wstajemy, tylko bez gwałtownych ruchów. Najpierw przechodzimy do leżenia przodem. Na leniwca. Do podporu klękamy. I dopiero z klęku podpartego do pionu wracamy. Kręg po kręgu, plecy do wyprostu, ręce wzdłuż tułowia zostawiamy. Wracając do pionu, od razu w równowadze, na prawej nodze. Ręce wzdłuż tułowia, lewa noga przód i trzymamy. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Końcówka. Opuszczamy. Zmieniam nogę. Trzymam w równowadze. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Brawo. To ręce szeroko do boku, lewe kolano wysoko i wytrzymaj. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Końcówka. Zmiana. Druga noga. Chwilę trzymam. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Brawo. I opuszczam. Ręce na biodrach, na prawej nodze. Lewa do tyłu. W równowadze. Wytrzymamy. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Końcówka. Dostawiamy. Zmieniam nogę. Na lewej, prawa do tyłu, pochylenie do przodu. Trzymamy. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Końcówka. Dostawiamy. Nogi w lekkim rozkroku, mięciutko. Nabierz powietrza spokojnie, opuszczając ręce na wydechu. Cztery razy. Wdech, wydech. Trzy. I wydech. Dwa. Góra. Ostatni raz. Luźno. Serdecznie Wam dziękuję za całą majówkę. Szybko nam zleciała. dwanaście spotkań za nami. Tak jak mówiłem na wstępie, w czerwcu ulegną zmianie dni i godziny, jak również liczba naszych zajęć. Także, kto jeszcze nie subskrybuje, to proszę o subskrypcję mojego kanału, aby być na bieżąco. W niedzielę spotykamy się na ogłoszeniach co do dalszej formy naszych zajęć już w miesiącu czerwcu. Proszę o kciuka w górę. Serdeczne dzięki. Ja nazywam się Maciej Szyszka i do zobaczenia na kolejnych zajęciach gimnastycznych dla seniorów w domu. Pozdrawiam, do zobaczenia.